W Little Chefie dzieci gotują i dobrze jedzą, ale to jest tylko część tego, co tu się dzieje. Bo tak naprawdę to, co się dzieje pod powierzchnią, jest jeszcze ważniejsze. Dzieci w Little Chefie uczą się samodzielności, uczą się otwartości, a do tego to wszystko się dzieje w takiej atmosferze szacunku.
Właśnie ta atmosfera Little Chefa jest najfajniejsza, że podczas zajęć jakby nie ograniczymy się, tu jest mnóstwo miłych ludzi, którzy nas wspierają, dzięki czemu możemy rozwijać swoje pasje i możemy robić to, co naprawdę lubimy. Dzięki Little Chefowi odkryłam swoją pasję do gotowania.
Moje dzieci uwielbiają przychodzić do Little Chefa. Myślę, że głównie dlatego, że mogą tutaj gotować, a to jest coś, co robią też dorośli. Czy one się czują tutaj jak dorosłe i wychodzą bardzo mocno wzmocnione. Za każdym razem tygodniami trwają opowieści o tym, co ugotowały, czego się nauczyły i jak fantastyczne było to danie, które przygotowały.
Wszyscy się bardzo dobrze bawią. Siadamy do stołu, rozmawiamy, bo na tym to wszystko polega i od tego się wszystko zaczyna. Tak się tworzy wspólnota.
Ja myślę, że też, że to jest taka jedna z rzeczy, która pozwala nam w rodzinach spędzać czas razem. Wspólne gotowanie, później wspólne kosztowanie, wspólne biesiadowanie. To jest taki czas, który możemy w rodzinie spędzać razem i to według mnie jest bardzo ważne.
To samo robimy w Fundacji Samodzielność od Kuchni. Tam wspieramy młodzież, która wychodzi z domów dziecka. Wspieramy ich, ucząc bardzo prostych przepisów, po to, żeby weszli w dorosłość silniejsi, bardziej sprawczy, żeby poczuli, że dadzą radę. Bo jeżeli ktoś potrafi ugotować obiad i mieć go dla swoich bliskich albo, albo w ogóle się wyżywić, to już się czuje pewniejszy siebie. Bardzo głęboko w to wierzę i wszyscy ludzie, którzy pracują w fundacji i w Little Chefie, też tak samo działają. I tak to robimy od trzynastu lat, ponad osiemdziesiąt tysięcy dzieci i mam nadzieję, że nigdy nie przestaniemy.